Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach, a dzisiaj przychodzę z recenzją bardzo, bardzo szczególnego zapachu limitowanej edycji perfum Libre Yves Saint Laurent. Bardzo szczególnej edycji, która sprawiła, że to bardzo charakterystyczne oblicze tychże perfum bardzo się zmieniło. Można nawet powiedzieć, że marka wykonała jakiś potężny krok w stronę zmiany koncepcji tego bardzo popularnego i lubianego motywu zapachowego. Perfumy Libre nie są na rynku od dzisiaj. Ja już nieraz o tych perfumach mówiłam. Pojawiły się w 2019 roku. Tak wyglądała wersja podstawowa flakonika. To jest trzydziesteczka. No i pojawiły się kolejne odsłony. Pojawiła się właśnie taka wersja Intense, Parfum, wersja platynowa, wersja w takim białym flakoniku Nu. No, całkiem spora ilość flakonów kolekcjonerskich. Flakon kolekcjonerski od limitowanej edycji różni się tym, że po prostu zawiera zapach perfum tych, które dobrze znamy, najczęściej tej wersji, która pojawiła się jako pierwsza. Najczęściej jest to woda perfumowana. Natomiast limitowana edycja przynosi zmieniony flakon i zmieniony zapach. I taki oto Libre, teraz w odniesieniu do na przykład wersji podstawowej, no to widzicie już różnicę, jest tego złota więcej. No producent mówi sam i wprost, że to jest najbardziej haute couture wersja tychże perfum. Haute couture no to jest takie wysokie krawiectwo, czyli to, co znamy z tych wybiegów mody, co wręcz czasami nas napawa jakimś takim zdumieniem, konsternacją, te wszystkie takie najdziwniejsze figury okołomodowe, które są prezentowane, nieraz bardzo dziwaczne, to będzie to wysokie krawiectwo. Powiedzmy w takiej trochę opozycji do mody prêt-à-porter, czyli gotowej do noszenia. I takimi dwiema właśnie dziedzinami prezentowania mody parał się Yves Saint Laurent, który jest jednym z najwybitniejszych przedstawicieli świata mody. Zmarł niedawno, stosunkowo. No, jego kreacje, jego perfumy ciągle się sprzedają. Miał do tych perfum i do kreacji wielką rękę. To był bardzo utalentowany człowiek, który jednak miał dość trudne życie, ponieważ gdzieś tam z tej Algierii przywędrował do Paryża. No, w Paryżu nie bardzo ci ludzie z Algierii byli poważani, nawet pomimo pewnej pozycji i zawodowej, i majątkowej. I myślę, że z jakimś takim, z taką odrobiną dyskryminacji na pewno musiał się mierzyć, albo po prostu to odczuwał. Może to też było subiektywne odczucie, ale to gdzieś tam się pojawia w opowieściach na temat Yves Saint Laurent. No i być może to słowo wolność, czyli libre w nazwie No jest takim po prostu hołdem. No, perfumy się ukazały już po śmierci Yves Saint Laurent, nawet ta wersja podstawowa, więc myślę, że też mogły tak troszeczkę brać, troszeczkę tak scalać w formie flakonika, perfum i całej tej koncepcji związanej z zapachem, taką jedną całość, taki zapachowy pomnik. No mamy tutaj z jednej strony lawendę francuską, taki symbol Francji lawenda, symbol północnej Afryki, czy kwiat pomarańczy. Generalnie wszystkie te perfumy z całej tej linii Libre są na tym kontraście zbudowane, ale właśnie to waniliowe krawiectwo, bo jakbym przetłumaczyła Vanille Couture, właśnie odchodzi od tego bardzo, bardzo takiego charakterystycznego motywu na korzyść nut waniliowych, stąd nazwa nieprzypadkowa. Nawet jak zajrzycie tak pobieżnie na informacje związane z tym zapachem, gdzieś tam pojawią się Wam zdjęcia, to ta wanilia gdzieś tam w przekazie jakby już nie jest na pierwszym planie, tylko gdzieś tam z tyłu dopiero w rozszerzeniu w materiałach prasowych. Generalnie mówi się o trzech nutach, że jest to kwiat pomarańczy, wanilia i rum. Takie bardzo, bardzo szczególne nuty i te perfumy rzeczywiście są znacznie łagodniejsze. Ten taki alkoholowy akord przynosi coś takiego świeżego, co sprawia, że te perfumy nie są takim po prostu prostym waniliowym, jakimś cukrem wanilinowym, czy jakąś taką opowieścią na tematy takie kulinarne, bo oczywiście kwiat pomarańczy plus wanilia to jest przepis na niejeden smakołyk gdzieś z tamtej części świata, ale nie, tutaj czuję się, że to są perfumy i czuję się, że to jest Libre. W mojej opinii to jest najładniejsza wersja tychże perfum, tegoż akordu. I co jest ciekawe, właśnie w materiałach prasowych znajdziemy informację, że to jest flakon limitowany i czasem jak będziecie szukać informacji na temat tego zapachu, będziecie szukać recenzentów, którzy coś tam o tych perfumach powiedzieli, to zobaczycie, że oni wyjmują te perfumy z takiej szkatułki, która ma ten motyw taki, to jest taki właśnie bardzo szczególny motyw takiej, o może tu lepiej widać, takiej złotej tkaniny w prążki, ona się nazywa lama i tą tkaniną bardzo często Yves Saint Laurent operował, robiąc jakieś takie nadzwyczajne kreacje dla kobiet. Ale wracając do tej szkatułki, no to wy nie kupicie tych perfum w takiej szkatułce, to były flakony recenzenckie. Na półkach sklepowych znajdziecie, ja też sobie sama te perfumy kupiłam, znajdziecie taki kartonik i tak, ten dopisek, limitowana edycja, bo zwykle informacja o tym, że flakon jest limitowany, jest dość, dość dobrze zaznaczona. Ona gdzieś tutaj z tyłu występuje dopiero, także nie jest wykluczone, że jak się zapach przyjmie, to może wejdzie na stałe, ale nie liczyłabym na to. Dlatego jeżeli ktoś zastanawia się nad kupnem zapachu, to jeśli to będzie Wasze pierwsze spotkanie z opowieścią na temat perfum Libre, to myślę, że warto to rozważyć, ponieważ no, może być tak, że Bardzo się ten zapach Wam spodoba, a jest naprawdę ładny, udany i zgrabny. Chyba najlepiej ten akord zasadniczy jest tutaj ujarzmiony, wygładzony. No i powiedzmy za rok, dwa tego zapachu już nie będzie. Będziecie szukali jakichś gdzieś tam na wyprzedażach, no to odradzam. Dlatego, no żeby później perfumy nie były dla Was udręką, to myślę, że no, trzeba bardzo, bardzo poważnie rozważyć, czy wchodzicie w taki związek wieloletni z tym zapachem, bo może zniknąć. No a flakon zwykle tak, jak się ma kilka flakonów, to nam zostaje z nami na kilka ładnych lat, a to jest właśnie taki cykl, że już może więcej nie być tego produktu. Chociaż Yves Saint Laurent miał takie sytuacje, że zawieszał jakiś produkt, a potem on wracał w jakichś takich opakowaniach zunifikowanych, jako nie wiadomo czy do końca wersja powiedzmy butikowa. Tak było z In Love Again, tak było z Cinema, które się pojawiło w takim bardzo uproszczonym flakoniku, także może będzie i tak, ale zwykle jest tak, że jak producent wprowadza jakby perfumy na nowo, w zmienionym flakoniku, to tam już jest coś koło formuły majstrowane, także to może być odczuwalne. Tak? Dlatego trzeba dobrze przemyśleć właśnie tego typu zakupy tych rzeczy unikalnych, bo one mogą być dobrą lokatą kapitału, to zawsze się sprzeda, nawet taki używany, otwierany, natomiast no, zniknie, no, a to się przekłada na cenę. Natomiast wracając do nut, ciągle ten motyw lawendowy gdzieś tam jest wskazywany jako właśnie ten budulec tego zasadniczego szkieletu zapachu, czyli taki androgeniczny, damsko-męski, powiedzmy koncept, właśnie męska lawenda, bardzo ultrakobiecy kwiat pomarańczy, ale tu zdecydowanie tej lawendy jest mniej. No i mnie właśnie fascynuje ten kawior waniliowy, którego tak wszędzie pełno. No a cóż to ten kawior waniliowy? No to tylko tak ładnie się nazywa, no bo kawior kojarzy się z czymś drogim. No to są te ziarenka ze środka wanilii, ta taka pasta granulowana, tak można ją nazwać. Ona ma taką strukturę delikatnego kawioru. No to jest droga rzecz oczywiście, bo wanilia jest droga. Także tak myślę, że to jest też taka próba przekonania nas, że oto dostajemy coś bardzo, bardzo wyjątkowego, bardzo, bardzo unikalnego. No i na koniec jeszcze kilka słów właśnie o tej lamie, o tym złocie. W latach 90. tak też widzę w całej tej koncepcji i w ogóle w świecie perfum, taki powrót do lat 90. już się wyraźnie rysuje. W latach 90. Yves Saint Laurent bardzo lubił operować złotem i nawet w tej linii niewysokiego krawiectwa haute couture, tylko właśnie w tej linii prêt-à-porter zrobił taki cykl złotych kreacji, które zamykały ten pokaz. I te kreacje tak właśnie wyglądały. To była taka tkanina ze złota, właśnie o takiej strukturze. I Yves Saint Laurent chciał tym motywem pokazać, że złoto niekoniecznie musi być zarezerwowane, czy suknie ze złota dla ludzi bardzo, bardzo zamożnych, ale może być właśnie w tej linii prêt-à-porter, prezentowane i po prostu do noszenia dla każdego. No w ogóle motyw złota w twórczości Yves Saint Laurent był bardzo ważny i jest takie muzeum w Paryżu, ono w tej chwili właśnie ma przerwę albo lada moment ją ogłosi.
Tam w tym muzeum była taka 2 lata temu wystawa Złoto w twórczości Yves Saint Laurent. To właśnie wtedy osoby związane z jakby systematyzowaniem, opisywaniem twórczości tego, co robił Yves Saint Laurent, właśnie zauważyły, że nie tylko smoking, z którym jest kojarzony Yves Saint Laurent i kilka niezłych rozwiązań, ale właśnie złoto. Złoto było bardzo ważnym motywem. On zresztą bardzo sam lubił te motywy śledzić, zwiedzać, kiedy gdzieś tam do muzeów się wybierał, na przykład do Luwru czy do Wersalu, to podobno właśnie bardzo lubił przebywać i szczególnie dużo czasu zwiedzać i poświęcać dużo czasu na kontemplowanie tych miejsc, które są takie właśnie bogato inkrustowane złotem. Jeśli lubicie takie złote motywy, unikalne, może chcecie, żeby wasz flakonik nie tracił na wartości, no to wtedy te perfumy mogą Wam przypaść do gustu. Natomiast jeśli chcecie się związać z produktem na kilka lat, no to tu uczulam, że może zniknąć. No ale miejmy nadzieję, że zapach się obroni i to właśnie ten subtelny, dyskretny napis tutaj, że to jest limitowana edycja, no tak daje mi nadzieję, że może ten niezły akord zapachowy obroni się i zostanie z nami na długo. Może jeszcze tylko dwa słowa, bo to jest bardzo ważne, kto zrobił te perfumy, że nie Yves Saint Laurent, którego z nami nie ma, ale dwóch wybitnych perfumiarzy, Anne Flipo i Carlos Benaim. Coś ciekawe, no to nie są takie może bardzo znane nazwiska gdzieś tam w świecie, ale w świecie perfum to jak najbardziej to są bardzo, bardzo ważne i znane nazwiska. Anne Flipo zresztą też jest współtwórczynią sukcesu La Vie est Belle, no to w tej chwili to chyba jest jedna z ważniejszych twórczyń w świecie perfum. Także myślę, że warto wskazać, że to właśnie tych dwóch perfumiarzy zrobiło te perfumy i te wszystkie pozostałe włącznie z wersją podstawową, co no, moim zdaniem jest dobrym posunięciem, bo właśnie sprawia, że te perfumy mają taki sam, mają ten swój przekaz, ten sam zbieżny, chociaż czasem marki świadomie i celowo wybierają właśnie dwójkę innych perfumiarzy, żeby kontynuowali powiedzmy jakąś linię, która po prostu jest mocna. No, efekt tego bywa różny, no o tym by można też osobne opowieści snuć, ale wracając do naszej wanilii krawieckiej, powiem tak, na co jeszcze bym chciała Państwu zwrócić uwagę, że to jest kolejna premiera, która gdzieś pojawiła się w ostatnich kilku sezonach, gdzie płyn wygląda tak wintażowo, taki przyciemniony. Także może to też jest jakiś trend. Tak na bogato, trochę retro. No, moim zdaniem wygląda dobrze. Zawsze gdzieś tam ten korek jakoś mi nie pasował, ale nie wiem, może nie mam racji. Możecie napisać, co Wy sądzicie o tym korku, czy pasuje do całości, a z drugiej strony, jaki mógłby być inny, tak sobie kiedyś pomyślałam. No, sekcja komentarzy jest dla Was. Nie wiem, czy kupujecie takie limitowane edycje, czy nie. Wiem, że było też dużo krytycznych głosów, że ten akord jest bardzo, bardzo wyrazisty. Akord Libre, ten właśnie tutaj jest taki, moim zdaniem, najbardziej utemperowany wanilią i tym rumem. Jeśli macie jakiegoś swojego ulubieńca z całej linii, to bardzo proszę o komentarze. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa.